Układ czyszczony tyle razy, chyba z 5 razy. Zobaczcie. Robiłem tutaj pompę wysokiego ciśnienia, jest zrobiona. W sumie nie pompa, no pompa zaczęła ciec, bo było za wysokie ciśnienie i rozsadziło ją. Ale żeśmy rozebrali i tutaj się okazuje, że prócz płynu taki szlam gówna, kurde, spadł. Ktoś jeździł wcześniej najprawdopodobniej na wodzie. No i taki jest efekt. Po prostu, no to jest płyn. To był płyn. Osad, który, kurde, tak naprawdę po tygodniu się osadził. I tak wygląda to ten brud cały z układu. A mówię, układ był chyba z 5 razy płukany, a jak nie więcej, bo tak było. Nalot na wężu, najprawdopodobniej to było, że on jeździł albo na wodzie, albo w ogóle nie był wymieniany płyn chłodniczy, układu chłodniczego i to jest efekt. W zbiorniczku oczywiście był zmieniany zbiorniczek, bo było tak szlamu po korek tu. Chłodnica tak samo była wymieniona z tego względu, że zabiła się i tutaj strzeliła w najlepszym momencie, o tutaj. I nie trzeba było długo czekać, jak, no co. Się okazało, że po prostu ona w połowie nie grzeje, w ogóle nie przelotu nie ma. Pozdrawiam.